Że są wśród, prawda, członków Akademii i Kaja, i Anna Maria Jopek, i Wojtek Waglewski, z zespołu Myslovitz, Steel Office, Zbigniew Namysłowski, Andrzej Jagodziński, Nahorny, a prawda, w sekcji poważnej Wojciech Kilar, Konstanty Kulka, Piotr Paleczny, Jadwiga Rappe, Ewa Pobłocka. No są, proszę Państwa, najwybitniejsze w tej chwili nazwiska wszystkich właściwie polskich muzyków żyjących i działających we wszystkich, jak powiedziałem, kategoriach. Jan Wróblewski, Marek Grechuta, Jacek Kaczmarski, Tadeusz Nalepa, Czesław Niemen, Władysław Szpilman, Krystian Zimerman, Andrzej Kurylewicz.
6 głosów za. Kto jest przeciw? Nie widzę, kto się wstrzymał. 6 głosów wstrzymujących.
To dobry pomysł, żeby Fryderyki do Łodzi, w Łodzi się pojawiły, żeby ta impreza właśnie zadomowiła się w naszym mieście?
Myślę, że każde wydarzenie kulturalne, które się w Łodzi znajdzie, nowe wydarzenie kulturalne, poszerza tą ofertę, jest dla miasta cenne. Oczywiście zawsze ta decyzja powinna jakby znaleźć złoty środek pomiędzy pulą pieniędzy, którą na takie wydarzenie przeznaczamy, a tym, co to przynosi miastu. No dzisiaj jakby mamy informację o tym, jakie są oczekiwania organizatora, także te finansowe, no znamy formułę imprezy, zupełnie nie wiemy, skąd te pieniądze miałyby się znaleźć, nie znamy takiego źródła, więc nie wiemy, z czego musielibyśmy potencjalnie zrezygnować na rzecz tego wydarzenia, więc jaki byłby ten koszt utraconych innych korzyści dla miasta. I po drugie też nie znamy dokładnie tego, co miasto by sobie w ramach tej umowy zagwarantowało. Dzisiaj komisja podjęła takie stanowisko, w którym prosi pani prezydent o dalsze prowadzenie rozmów i doprecyzowanie ewentualnych warunków współpracy, jednocześnie wskazując, że kwota 850 tysięcy złotych przy takim pierwszym odczuciu radnych jest kwotą wysoką, być może za wysoką.
No 750 tysięcy, ale to w przypadku to netto, brutto to prawie 1 000 000 złotych.
Netto. No tak, dlatego myśmy w tym stanowisku wskazali, że jakby w ramach tych negocjacji pani prezydent powinna zmierzać do obniżenia ewentualnego zaangażowania finansowego miasta, bo kwota jest dla nas nieco za duża.
Organizatorzy tej imprezy wnioskowali o przyznanie 750 tysięcy złotych netto na organizację Gali Fryderyków w Łodzi, czyli ponad 900 tysięcy złotych brutto. Jest to kwota o około 300 tysięcy złotych wyższa niż wszystkie pieniądze zeszłoroczne przyznawane w konkursie dla organizacji pozarządowych na organizację wydarzeń kulturalnych. Komisja Promocji pozytywnie zaopiniowała tę propozycję. Wszystko to wydaje mi się zastanawiające. Po pierwsze, czy ta impreza wpisuje się w jakieś plany promocyjne, strategii rozwoju kultury Łodzi i wizję tego, jak kultura w Łodzi ma wyglądać, to po pierwsze. Po drugie, jeśli miasto deklaruje chęć uporządkowania sposobu przyznawania finansów na kulturę, to tego typu działania związane z pozakonkursowym trybem przyznawania usług wydają mi się tutaj dyskusyjne.
W budżecie wydziału nie ma dodatkowych pieniędzy na konkursy. Teoretycznie organizator, jeżeli byłby organizacją pozarządową, mógłby wnioskować w tym konkursie, nazwijmy to w cudzysłowie dogrywce, w którym pula do wydania to 350 tysięcy, ale to jest wydarzenie bardziej o charakterze promocyjnym, aniżeli kulturalnym, więc trudno nawet, abym zabierał merytorycznie głos w tym zakresie, zwłaszcza że po to stworzyliśmy system, w którym oceniają eksperci, żeby jednoosobowe opinie na temat konkretnego projektu miały mniejsze znaczenie.
Łódź Festiwalowa, natomiast w tym roku mamy nowe zadanie, wyodrębnione, jako że większość festiwali poza tymi imprezami modowymi znajduje się już, środki są przyznawane w konkursach dotacyjnych w Wydziale Kultury. I w zadaniu upowszechnianie mody mamy zapisaną kwotę, tak jak wspomniałem, 2 450 000 złotych, 2 miliony uchwałą intencyjną i Państwa decyzją zostało przeznaczone na Fashion Week. Umowa jest w podpisie, umowa dwuletnia. Natomiast kwotę 450 tysięcy zamierzamy przeznaczyć na 5 imprez. Wpłynęło 7 wniosków w sumie do nas, bo z taką prośbą zwróciliśmy się do różnych instytucji i organizacji w Łodzi i chciałbym Państwu